Gościem trzeciego koncertu w ramach 24. Międzynarodowego Festiwalu Muzycznego był aktor znany m.in. z takich produkcji jak Czas Honoru, Idealny facet dla mojej dziewczyny, Zakochany Anioł czy Kamienie na szaniec. Wtorkowy koncert poświęcony osobie Jana Pawła II poprowadził śpiewak operowy i akordeonista Piotr Należny, który wraz z żoną przyjechał do Stalowej Woli z Poznania. Małżeństwo tworzy zespół Diapazon, który wykonuje zarówno muzykę świecką, jak i religijną. Marię Załanowską-Należny, która śpiewa głosem sopranowym, można było we wtorek podziwiać w różnych utworach, m.in. w Ave Maria Franciszka Schuberta. Na organach wtórował jej Krzysztof Wilkus, który od wielu lat jest organistą katedry poznańskiej. W klasztorze można było wysłuchać kilku jego własnych kompozycji, jedna z nich dedykowana była dyrektorowi Rozwadowskiego Festiwalu Robertowi Grudniowi. Koncert zatytułowany był Poszukiwanie Boga Jan Paweł II. Licznie zgromadzona publiczność miała okazję posłuchać recytacji znanego aktora Krzysztofa Globisza. W trzech odsłonach czytane były m.in. fragmenty powstałego w latach 70. poematu Karola Wojtyły Myśląc Ojczyzna.
Ja się jej bardzo, że tak powiem, czytam sobie jego pisma i staram się jej trzymać. No ale jak gdyby no, każda forma takiej dosyć radykalnych poglądów, a w niektórych kwestiach Ojciec Święty był radykalny i chwała mu za to, chociaż na przykład chcę tutaj powiedzieć Państwu, że na przykład tekst, tryptyk rzymski, a jego dokładnie pierwsza część, czyli strumień, budził wątpliwości wśród największych, najważniejszych hierarchów Kościoła Watykańskiego, łącznie z kardynałem Ratzingerem, który stał na straży kongregacji wiary wtedy, kiedy nasz papież sprawował urząd papieski. A co budziło wątpliwości kardynała Ratzingera, Benedykta XVI obecnie, no to taka, jak gdyby takie ziarno niepokoju autora, czyli Ojca Świętego, co do tego, czy tam po drugiej stronie, tam na pewno ktoś jest, a dlaczego nie odpowiada? Jest taki wyraźny tekst, źródło, wołam do Ciebie, cisza. I to jest powtórzone kilkakrotnie. Warto do tego spojrzeć, do tego tekstu zajrzeć i potwierdzić to, co mówię. Taki jest. I on jak gdyby świadczy o pewnej takiej, no, gdzieś głęboko, przecież wierzę w to, że Ojciec Święty Przesiąknięty wiarą, a o jakiejś takiej tęsknocie człowieka do tego, żeby się upewnić, że coś tam po drugiej stronie jest. No i dlatego ta postać Ojca Świętego mi jest bardzo bliska, bo ja myślę, że on w wielu miejscach swoich zachowań pokazywał taki swój bardzo ludzki, bliski gleby, ziemi stosunek do tego, co jest teraz. Oczywiście myśląc o tym, że jest jakaś transcendencja, która nas na pewno powoła do siebie. Natomiast on zwraca uwagę na to, jak my między sobą się, że tak powiem, zachowujemy. I to jest na pewno wielka, wielka lekcja. Przynajmniej tak ja to rozumiem. A z pewnością nie rozumiem wszystkiego do końca, no bo przecież tego się tak łatwo nie da pojąć.
Jak zdradził podczas koncertu dyrektor Międzynarodowego Festiwalu Muzycznego Robert Grudzień, Krzysztof Globisz był już kilkakrotnie zapraszany do rozwadowskiego klasztoru. Spotkanie udało się zrealizować dopiero w tym roku. Sam aktor w Stalowej Woli jeszcze nigdy nie był. Koncert był więc okazją do zobaczenia naszego miasta.
Dosyć dawno już współpracuję z dyrektorem tego festiwalu, z panem Robertem Grudniem. No i jakby, no to jest taka jakby naturalna kontynuacja naszej współpracy. Różnego rodzaju te koncerty się różnią. Ja staram się, żeby samemu sobie się nie znudzić. Już mam nadzieję, że publiczności nie znudzę, ale żeby sobie zrobić przyjemność, no to ten repertuar sobie zmieniam, podmieniam teksty, czasami są w różnych konfiguracjach, w zależności od tego, co chcemy przekazać, jaką myśl.
Już teraz zachęcamy do udziału w kolejnym koncercie, który odbędzie się 22 lipca. Będzie można usłyszeć kolejnych artystów. Wystąpi Anna Zagdańska sopran, Piotr Wrona akordeon oraz Robert Grudzień organy.